Cześć, jestem Rafał i jesteśmy w salonie Dwa Kółka. Mieści się w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie w naszym sklepie internetowym salon dwa kółka kropka p l. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj na tapetę crossy sto dwadzieścia pięć. Posiadamy dosyć szeroki wybór crossów sto dwadzieścia pięć. Yy, przez X T R sześćset siedem, sześćset siedem M, potem przez modele X-Motosa, X B dwadzieścia siedem, X B trzydzieści osiem, X B sześćdziesiąt sześć i wreszcie R F Z Apollo, ja, przepraszam, Jaguar. Y, R F Z, y, jest tak zrobiony, że Apollo Gazela jest na kołach, y, sie-, czternaście dwanaście, a Jaguar jest na kołach siedemnaście czternaście. Krosy cieszą się bardzo dużym powodzeniem ze względu na fajny wygląd zewnętrzny i na lampę, bo modele podstawowe X B trzydzieści osiem, e, zarówno na kołach siedemnaście czternaście, jak i dziewiętnaście szesnaście, e, oraz modele, e, oraz modele Viper nie posiadają z przodu lampy, a model R F Z sto dwadzieścia pięć ma lampę. Spójrzmy na dane techniczne tego pojazdu, czyli powtórzę tylko jeszcze raz, bo może troszeczkę niejasno, z, z, z podobnych crossów posiadamy crossy X T R sześćset siedem oraz X-Motosa X B trzydzieści osiem i X B sześćdziesiąt sześć. To są wszystko crossy na kołach, e, siedemnaście czternaście i doszedł również nowy cross pod koniec sezonu Viper sto dwadzieścia pięć i on jest na kołach bądź siedemnaście czternaście, bądź dziewiętnaście szesnaście. Silnik czterosuw chłodzony powietrzem, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, około czternastu koni mechanicznych, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna czterobiegowa, koła siedemnaście czternaście, z przodu i z tyłu hamulce tarczowe hydrauliczne.
Napęd łańcuch cztery dwa osiem, wymiary: długość tysiąc siedemset osiemdziesiąt, wysokość siedziska osiemset trzydzieści milimetrów od ziemi, maksymalna prędkość około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, e, maksymalne obciążenie dziewięćdziesiąt kilogramów i gwarancja dwadzieścia cztery miesiące od, e, Apollo Motors. Na wszystkie produkty Apollo jest dwadzieścia cztery miesiące gwarancji. Poprosimy teraz o odpalenie. E, osoba siadająca ma metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, także spokojnie na takim pojeździe. To jest dosyć miękki pojazd. Można oczywiście, tam delikatna regulacja na sprężynie jest. Osłony dłoni, tak zwane handbary. Z przodu lampa. Ok, dziękujemy bardzo. Czyli jeszcze raz podsumujmy krosy sto dwadzieścia pięć. Mamy ogólnie trzy rodzaje krosów sto dwadzieścia pięć na kołach czternaście dwanaście, siedemnaście czternaście i dziewiętnaście szesnaście. Na kołach czternaście dwanaście, czyli troszeczkę mniejsze, są z firmy X T R model sześćset siedem M albo z firmy R F Z Apollo, model nazywa się Gazela, nie Jaguar, a Gazela, albo z X-Motosa model X B dwadzieścia siedem. Na kołach siedemnaście czternaście mamy Jaguara, mamy X-Motosa X B sześćdziesiąt sześć i X B trzydzieści osiem. Wszystkie nasze oferty znajdą, znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l oraz na nowej stronie kłady polska kropka p l. Chciałbym też nadmienić o trwającej promocji na wszystkie pojazdy z rocznika dwa dwadzieścia. Jest w tej chwili tysiąc złotych rabatu na wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego. Wystarczy wejść na naszą stronę, z lewej strony mamy zakładkę wyprzedaż rocznika i tam wszystko zobaczyć. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy.
I mam do Was prośbę. Jeśli się Wam podobało, bardzo proszę, subskrybujcie nasz kanał, polubcie nas, udostępnijcie nas na, na YouTubie. Bardzo nam zależy, by nasz kanał prężnie się rozwijał i żeby jak największe grono mogło obejrzeć nasze filmy. Z góry Wam za to bardzo dziękuję, a obiecuję, że ze swojej strony, że na bieżąco będziemy Wam pokazywali wszystkie ciekawostki, wszystkie nowości, wszystkie pojazdy, które będą trafiały do naszego salonu od naszych dostawców. Dziękuję za uwagę i zapraszam na salon dwa kółka kropka p l.
To nasze krosy w pojemności dwieście pięćdziesiąt. Tutaj mamy Defender dwieście pięćdziesiąt, koła oczywiście dwadzieścia jeden osiemnaście, X B osiemdziesiąt osiem w kolorze niebiesko-żółtym, R F Z Lizard dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia jeden na osiemnaście oczywiście koła w kolorze czerwono-zielonym, X B trzydzieści dziewięć, drugi X-Motos X B trzydzieści dziewięć w kolorze pomarańczowo-żółtym, również jeszcze jeden X-Motos trzydzieści dziewięć, to jest M Z K dwieście pięćdziesiąt z firmy Mikilon oraz X B osiemdziesiąt osiem w kolorze zielonym. Tu mamy X B osiemdziesiąt osiem w kolorze pomarańczowym i M Z K dwieście pięćdziesiąt z lampą z przodu, też koła dwadzieścia jeden na osiemnaście. To jest model z Extreme Ride M Z K dwieście pięćdziesiąt. Tu mamy krosy sto dwadzieścia pięć na kołach siedemnaście czternaście. Mamy modele R F Z, X B sześćdziesiąt sześć, modele z X T R sześćset siedem, z X T R sześćset dziewięć, tutaj Apollo Jaguar i X B trzydzieści osiem pojemności sto dwadzieścia pięć. Tu mamy troszeczkę mniejsze krosy na kołach dwanaście dziesięć i czternaście dwanaście, modele X B dwadzieścia siedem w kolorach pomarańczowy, niebieski, zielony, modele na kołach czternaście dwanaście sześćset siedem oraz jeszcze mniejsze modele siedemset jeden na kołach dziesiątka. Tutaj Gazela sto dwadzieścia pięć na czternaście dwanaście, kole w trzech kolorach, zielona, pomarańczowa i czerwona, a tu z przodu X B dwadzieścia siedem w kolorze niebieskim, koła czternaście dwanaście. I tutaj kolejne krosy sto dwadzieścia pięć, model Jaguar R F Z sto dwadzieścia pięć, X B trzydzieści osiem, R F Z Viper. Tu mamy sto dwadzieścia pięć na kołach dziewiętnaście szesnaście. Tutaj mamy wszystkie modele X B trzydzieści osiem, pomarańczowe, czerwone i zielone. U góry na kołach dziesiąteczkach modele siedemset jeden i siedemset cztery. I tutaj Viper sto czterdzieści na kołach dziewiętnaście szesnaście w kolorze zielonym, tu w kolorze czerwonym i w kolorze zielonym również i czerwonym w pojemności sto czterdzieści.